Jak pracować z motywacją klienta?
Jeżeli mamy taką sytuację, że ktoś mówi, że czegoś bardzo chce, na przykład chce zmienić pracę, chce się przekwalifikować i czujemy w deklaracji moc słów i bym powiedziała takie przekonanie, że on tak chce. Ale przychodzi też taki moment, gdzie my go prosimy, żeby podjął pewne działania, żeby coś zrobił, żeby, nie wiem, wyszukał na przykład jakiejś oferty pracy. I okazuje się, że to się nie dzieje. No to mamy pewną sprzeczność. Jest niespójność. I trzeba być na to uważnym. Nie powiedziałabym, że motywacji nie ma. Ona może być jakaś taka chwiejna. I jeżeli ktoś do nas przychodzi i mówi, że chce zmienić pracę, czyli że on ma motywację, ale my musimy sprawdzić, czy on rzeczywiście ma motywację do tego, co deklaruje. Bo może motywacja jest taka, że on chce odpocząć, że może on jest czymś zmęczony, że może on potrzebuje zrobić sobie pewne podsumowanie tak naprawdę swoich zasobów, żeby móc zmienić pracę, ale może się okazać, że on nie ma na to siły. Ja myślę, że w ogóle warto, robiąc bilans kompetencji, dobrze sprawdzić, jaka jest motywacja danej osoby do pracy. Z motywacją łączy się pewnego rodzaju pobudzenie, zaangażowanie, emocje. Jeżeli my czujemy, że tutaj jest niespójność, że co innego osoba deklaruje, co innego robi, a jeszcze co innego pokazuje nam swoim zachowaniem, na przykład, nie wiem, odwołuje spotkanie, nie przychodzi, mówi, że czegoś nie zrobiła, że nie wiedziała jak, to musimy się nad tym pochylić. I to może być na przykład sygnał, że nie jest gotowa do podjęcia pracy. Jest wiele takich historii, że osoby trafiają do doradcy zawodowego w momencie, kiedy na przykład zostały zwolnione z pracy, albo w momencie, kiedy zrezygnowały z pracy, albo w momencie, kiedy się skończyła umowa. I myślę, że warto pochylić się nad tym, jak osoba przeżyła i jak przeżywa w momencie spotkania z doradcą ten fakt, że nie ma aktualnie pracy i że w takich, a nie innych okolicznościach tę pracę zakończyła. Jeżeli okaże się, że ktoś nie ma siły, żeby podjąć nową pracę, ale deklaruje, że chce ją podjąć, należy to uznać i pokazać mu, że może jest na etapie pewnej żałoby, na etapie żegnania się, na etapie pożegnania swojej roli, pewnej struktury, zadań, kolegów, koleżanek, odpowiedzialności, czegoś od niego wymagano. I tutaj się zrobiła jakaś pustka. I myślę sobie, że w momencie, kiedy my to uznamy, nazwiemy i powiemy drugiej osobie, tak, masz prawo do tego, żeby przeżywać to, co przeżywasz i masz prawo nie mieć siły, wtedy ten proces ma szansę ruszyć, ale wtedy może też wymagać przeformułowania celu w ogóle spotkań.
Jak pracować z klientem, który ma objawy wypalenia zawodowego?
Trochę też zależy od tego, jaki jest stan tego klienta, ponieważ wypalenie zawodowe jest chorobą i wypalenie zawodowe ma swoją jednostkę chorobową i należy taką osobę wysłać do psychiatry, bo może być tak, że potrzebuje wsparcia farmakologicznego i może potrzebować po prostu zwolnienia z pracy, jeżeli jeszcze na takim nie jest. I to wydaje mi się, że jest taka, bym powiedziała, pierwsza interwencja, żeby zabezpieczyć pacjenta. Druga rzecz jest taka, że jeżeli ktoś ma wypalenie zawodowe, trzeba to z nim w jakiś sposób też omówić, uzgodnić i zapytać, czy on rzeczywiście przyjmuje to, że może być wypalony zawodowo, bo no jak ktoś ma chrypę i katar, no to wie, że ma chrypę i katar, a jeżeli ktoś ma wypalenie zawodowe, może mieć bardzo dużo różnych objawów, z którymi może sobie nie radzić. Może być tak, że środowisko może nie akceptować to, że ktoś nie ma rano siły, żeby wstać, umyć się, zjeść śniadanie, pójść do pracy, siedzieć tam 8 godzin, potem jeszcze przyjść i przygotować jeszcze różne rzeczy. Czyli tak naprawdę trzeba dobrze sprawdzić, jak ta osoba czuje się z tym, że może cierpi na coś takiego jak wypalenie zawodowe i jak zostanie to przyjęte przez środowisko. I trzecia rzecz, pomóc mu zidentyfikować możliwości radzenia sobie w tej sytuacji, czyli zobaczyć, gdzie są zasoby, jakie są zasoby w rodzinie, jakie są zasoby w najbliższych i paradoksalnie, <laughs> jakie są zasoby w tym miejscu pracy, bo może się okazać, że jest tak rozwinięty dział HR i mogą być uruchomione takie różne działania pomocowe dla tej osoby, że ona tam może dostać najlepsze wsparcie. Ale tutaj się kończy bilans. Tutaj nie ma bilansowania żadnych kompetencji, nie robimy żadnego portfolio, nie zajmujemy się tam wywiadami biograficznymi, behawioralnymi. Jesteśmy w jakiś sposób interwentami, ale dającymi cały czas poczucie bezpieczeństwa tej osobie, która jest w sytuacji jej zagrażającej. Trzeba naprawdę być czujnym, ponieważ konsekwencją wypalenia zawodowego może być depresja, no jak wiadomo, jest to choroba śmiertelna.
Jak pracować z młodzieżą szkolną?
Tak, ja w ogóle bardzo lubię pracować z młodzieżą. Najchętniej pracuję z młodymi osobami. Ja bym powiedziała, że być naturalnym, szczerym, autentycznym, nie kręcić, słuchać, co mówią, pytać, czego potrzebują. Bardzo jasno im też opowiadać, co my robimy, po co robimy i za każdym razem dopytywać, czy oni są na to gotowi. Uznać ich potrzebę, bo może być, że oni przychodzą, bo nie wiem, rodzic kazał, albo że cała klasa ma tam jakąś presję, bo już wybrali szkołę. To tak naprawdę uznać potrzebę tej osoby, która przyszła i może być to Aśka, Kaśka, a może być to Wojtek, a może być to Jacek. Rozmawiać z Jackiem, ale słyszeć tak naprawdę i widzieć wszystkich, którzy mogli mieć wpływ na to, że on do nas przyszedł.
Druga rzecz jest taka, żeby z młodą osobą, z którą pracujemy, być uczciwym i szczerym. Dobrze się zakontraktować. Powiedzieć, jakie my mamy zasady pracy, ale też zapytać, jakie on ma swoje zasady pracy. Żeby to było jasne, po partnersku. Bardzo jasno też trzeba powiedzieć, że mogą być sytuacje, w których będziemy interweniować, w których będziemy reagować, nie pytając go tak naprawdę o jego zdanie. Są to wszelkie sytuacje zagrażające życiu, zagrażające bezpieczeństwu, zagrażające zdrowiu. I w zasadzie to. Ja uważam, że z młodzieżą praca jest świetna tylko w takiej <laughs> sytuacji, kiedy jesteśmy autentyczni i naprawdę słuchamy, co oni do nas mówią. Mogę podzielić się takim wpisem, który ostatnio poczyniłam na jakichś tam forach <laughs> doradczych. Napisała jedna pani, że jest zmęczona, że jest zestresowana, że przychodzi na te godziny zajęć z doradztwa zawodowego. Pół klasy chce, pół klasy nie chce, jedni tam słuchają, inni pokazują jej, że nie chcą, najchętniej by wyszli. No i zapytała, co robić i czy wy też tak macie. No oczywiście wszyscy napisali, że tak mają, to co robić, no puść tam filmy, zrób quizy, zrób testy, zrób coś tam, no ale ona wyraźnie napisała, że oni coś jej komunikują, że oni nie chcą. I to jest dla mnie ważne. Jeżeli ktoś mi pokazuje, że czegoś nie chce, ja muszę sprawdzić, co takiego się dzieje, że on mi to pokazuje. I zaproponowałam tej pani, to w zasadzie to była jakaś taka moja dłuższa wypowiedź na forum, żeby pokazać młodzieży, uznać to. Rozumiem, że nie chcecie tu być, więc zastanówmy się, jak to jest, kiedy mamy sytuację, w której musimy coś robić, a w której chcemy coś robić. I potem w dosyć taki, bym powiedziała, delikatny sposób przenieść to na kwestię wyboru szkoły. No co zrobisz, jak musisz wybrać szkołę i musisz iść do tej szkoły, a jak się czujesz, jak wiesz, że chcesz wybrać szkołę i chcesz iść do tej szkoły. I druga rzecz jest taka, że jeżeli młodzież nam coś pokazuje, co my czytamy może jako opór, na przykład prosimy, przynieś mi swoje prace, on mówi nie. Albo mówi, zapomniałem, albo nie wiem, gdzie mam, a to proszę pani, to tylko taką jedną tam na szybko. Zapytać, co tak naprawdę się dzieje, że jakoś jest trudno ci się w to zaangażować. Bo my możemy się dowiedzieć, że on bardzo by chciał tak naprawdę zrobić to swoje portfolio, ale gdzieś jest jakaś część jego życia, która absorbuje go, która go martwi, która go angażuje. I on tak naprawdę nie ma do tego głowy. I nie jest to kwestią, że on nie ma motywacji do tego, żeby tu pracować, ale w swojej, że tak powiem, dojrzałości na tym etapie, na którym jest pochłonięty jakąś kompletnie inną sprawą. Czyli tak naprawdę nie zakładać, nie mówić ja wiem, nie czytać w myślach, nie nakładać takich tych, nie wiem, Nakładek, że młodzież tak mówi nie, to nie, bo się buntuje. No może się buntuje, może po prostu mówi nie. Więc tak, pytać, rozmawiać, słuchać, ustalać, szanować i stawiać też jakby granice, ustawiając jakieś zasady pracy.